Witajcie kochani! Jak tam po świętach? Mam nadzieję, że miło spędziliście ten czas w gronie rodzinnym, no i nie obżarliście się za bardzo. A ja dzisiaj przychodzę do Was z filmikiem kosmetycznym. Jest to filmik sponsorowany, ponieważ produkty, kosmetyki, które tutaj zobaczycie, dostałam dzięki wizażu kropka p l. Jeżeli chodzi o kosmetyki, które otrzymałam, jest to firma OILLAN. Firma, której nie znałam wcześniej, więc bardzo się cieszę, że mogłam ją poznać. Jeżeli chodzi o firmę OILLAN, jest to firma, która od piętnastu lat tworzy dermokosmetyki. Skupia się na kosmetykach dla dzieci, dla niemowląt, jak i również bardziej wybrednych dorosłych, czyli dla osób, które mają problemy alergiczne i nie tylko. Ich wszystkie kosmetyki przebadane są dermatologicznie, ginekologicznie, jak i pediatrycznie, więc bardzo skupia się na tym, żeby produkt był dobry jakościowo. Co mnie bardzo cieszy, jest to firma, która nie testuje na zwierzętach, więc pokazuje tym swoim działaniem, że można tworzyć dobre dermokosmetyki z dobrym składem, które nie opierają się na krzywdzie innych. Ja mam do pokazania Wam trzy kosmetyki i myślę, że zaczniemy od um, żelu do mycia. Jest to olejkowy żel do mycia. Jak widzicie, jest dość spory. Ja go już długi czas używam, a mimo to nie ubywa, więc jest bardzo wydajny. Moim zdaniem jest to najlepszy żel do mycia dla osób ze skórą suchą. E, Zawiera on takie składniki jak ekstrakt z olejku nasion owsa, czy też beta-, betanin, które wpływają na porządne, delikatne, porządne oczyszczenie skóry, jak i również ochronę bariery hydrolipidowej. Jeżeli chodzi o kosmetyk, tak mówię, świetnie myje, nawilża i odżywia ciało. W dodatku jest bardzo wydajny, ma dobry skład. Ten produkt nadaje się też jako szampon do mycia włosów. Ja użyłam go dwa razy. Nie jest to jakiś, wiecie, mega super szampon, ale jeżeli e, byłaby taka sytuacja, że nie mogłabym za dużo kosmetyków wziąć, no to ten produkt mógłby się sprawdzić jako również szampon. E, jestem nim mega zachwycona i jak mi się skończy, to na sto procent do niego wrócę, bo tak mówię, jeżeli macie skórę suchą, to koniecznie musicie wypróbować ten produkt.
Następny kosmetyk, który Wam pokażę, jest to nawilżająca pianka do mycia trzy w jednym. Jest w bardzo wygodnym opakowaniu. Jak również widzicie, też jest bardzo wydajna. Ja, można ją używać do ciała, jak i również do mycia twarzy. Jeżeli chodzi o makijaż, daję sobie bardzo dobrze radę z delikatnym makijażem. Nie wiem, jak by sobie dawała radę z mocniejszym, ponieważ na co dzień nie maluję się mocno albo wcale, więc yy, no nie mam pojęcia. Natomiast jeżeli taki, wiecie, standardowy, codzienny makijaż, bez problemu sobie z nim radzi. Jest bardzo delikatną pianką, yy, dobrze nawilża, regeneruje. Tak jak przy yy, poprzednim produkcie, nie macie uczucia spięcia, tylko macie bardziej uczucie nawilżenia. Yy, w dodatku jest to produkt bardzo delikatny, yy, ma dobry skład, więc yy, na pewno jeszcze nieraz po niego sięgnę i jestem po prostu zachwycona. Jeżeli lubicie kosmetyki do mycia twarzy, czy w ogóle do mycia w formie pianki, to mogę Wam z czystym sumieniem ten produkt polecić. Ostatni produkt, który Wam chcę pokazać, jest to nawilżający dermokrem, intensywnie regenerujący i głęboko nawilżający. Jak widzicie, te wszystkie produkty są w takich mega dużych opakowaniach. I dodam, że to są wszystko dermokosmetyki. I jak tutaj jest napisane, i to na w każdym chyba pisze, nie, wszędzie pisze, wszędzie, kochani, pisze, że są to kosmetyki od pierwszego dnia życia do, dla dzieci i dorosłych. Więc e, są to naprawdę bezpieczne i przebadane kosmetyki. Jeżeli chodzi o e, ten nawilżający dermokrem, który jest i do twarzy, i do ciała, ja go głównie stosowałam do ciała, e, jest to kosmetyk dobrze nawilżający. E, świetnie regeneruje, nawilża, jest bardzo wydajny, ma bardzo dobry skład, jest e, dobry dla alergików. E, jedyne, czego bym się mogła doczepić, to to, że się go ciężko w, um, smarowuje. On jest taki, wiecie, pozostawia taką y, białą powłokę. Ona oczywiście po czasie się wchłania, natomiast jest bardzo taka, no ciężko, jest takie, bardzo ciężko jest to po prostu wsmarować w ciało. Za to wielkim plusem jest to, że jak użycie już tego produktu, to jego efekty są naprawdę trwałe. Na przykład podam Wam taki przykład, że wieczorem sobie posmaruję tym produktem i Następnego dnia, jak chcę iść się kąpać, to ta skóra dalej jest mega nawilżona. Ja już po prostu powiem Wam szczerze, że przy tym produkcie zapomniałam, że mam cerę suchą, że moje ciało potrafi być naprawdę bardzo takie szorstkie i suche. Na pewno poleciłabym ten produkt osobom, które borykają się właśnie z suchością skóry. I powiem Wam, że ogólnie ta linia jest dla mnie mega. Bardzo się cieszę, że mogłam przetestować i odkryć tą markę i stała się moim ulubieńcem. I nie mówię tego dlatego, że dotrzymałam te kosmetyki, ale dlatego, że naprawdę nie wiecie, jak trudno jest znaleźć kosmetyki, które nawilżą Wam ciało, skórę i ten efekt się utrzyma naprawdę długo. W, ty, w przypadku tych produktów naprawdę to wszystko działa. I przede wszystkim, co mówiłam na samym początku, firma nie testuje na zwierzętach. Wszystkie składy są bardzo dobre. Jest, są to kosmetyki delikatne i są to kosmetyki, które nie zawierają składników odzwierzęcych, więc są, nadają się dla osób, które są wegetarianami i weganami. Jeżeli chodzi o te kosmetyki, to to wszystko. Mam nadzieję, że filmik Wam się podobał. Mam nadzieję, że był pomocny. Trzymajcie się. Pa, pa!